Nagranie to zatytułowałem Łaska, moc Ewangelii. Wszystko, co otrzymujemy od Boga, jest po prostu łaską, bo człowiekowi się nic nie należy. Także Ewangelia jest, jest mocą Bożą dla zbawienia. Ewangelia Pana Jezusa Chrystusa jest tym, co ma wystarczającą moc, aby człowiek mógł być wybawiony ze swojego stanu potępienia, bo każdy jest grzeszny, każdy znajduje się właśnie w takim stanie. Dopóki nie pozna Pana Jezusa, jest naprawdę na złej drodze. Pan Jezus Chrystus nauczał, że zbawienie jest tylko z Bożej łaski. Skoro człowiek sprzeciwił się Bogu już w ogrodzie Eden, okazał mu w ten sposób nieposłuszeństwo i tym właśnie zgrzeszył. To nie ma się właśnie czemu dziwić, że został skazany na wieczne oddzielenie od Boga, na śmierć. Trzeba wiedzieć, że ten owoc, który Adam i Ewa zjedli w ogrodzie Eden, on nie miał jakichś trujących właściwości, nie. Po prostu to była próba, ażeby okazali Bogu posłuszeństwo. No niestety sprzeciwili mu się, bo diabeł jednak podszedł, yy, szczególnie Ewę, i no niestety stracili, stracili wszystko, stracili po prostu, no stracili yy, życie wieczne. Nic, co człowiek mógłby zrobić od tamtej pory, nie wystarczyłoby do jego powrotu do stanu sprzed upadku w grzech. Bóg jednak nie chciał i wciąż nie chce człowieka karać śmiercią, nie chce, aby człowiek umarł, więc dał nam wszystkim, wszystkim, bo wszyscy jesteśmy potomkami Adama i Ewy, czyli nieposłusznych Bogu ludzi i ich grzech dotknął również nas. Yy, tak więc Bóg chce okazać łaskę zmazania grzechu i życia wiecznego z Nim w Jego Królestwie. Łaskę tę okazał swoim Synu, Panu Jezusie Chrystusie. Bo jak jest zapisane w Ewangelii według Jana trzy szesnaście, tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Także łaskę okazał swoim Synu Jezusie Chrystusie, który wziął na siebie samego, mimo że On był bez grzechu, wziął na siebie karę należną nam, czyli ową śmierć, no i umarł. Fakt, zmartwychwstał po trzech dniach, ale to już jest troszeczkę inny temat. I właśnie to Pan Jezus Chrystus został ukarany za nasz wypadek, występek i wszystkie kolejne.
Wrócę jeszcze, bo to nie mogę tego pominąć. Pan Jezus zmartwychwstał. To jest bardzo ważne, bo gdyby nie zmartwychwstał, wtedy ofiara by się nie, nie, nie dokonała, Bóg by jej nie przyjął. Także, także to było bardzo ważne, to jest bardzo ważny punkt Ewangelii. Yy, więc łaska, jaką Bóg nam yy, okazał, jest od tamtej pory, od, od, od śmierci zmartwychwstania Pana Jezusa dostępna każdemu z ludzi, yy, choćby tak miało, <laughs> jest dostępna każdemu z ludzi, chociaż tak mało zdaje sobie z tego sprawę. Zresztą obecnie cały świat przybrał taką formę, przybrał taką formę, jest tak niegodziwy i zakłamany, a zarazem kuszący swoimi marnymi i przemijającymi kolorowymi świeciełkami, że wielu nie zastanawia się nawet, co będzie potem, kiedy potem, po śmierci albo kiedy Pan Jezus powróci, bo można wierzyć albo nie, ale Jego powrót jest bliższy niż kiedykolwiek. Widać to na całym świecie. Ma być, przed Jego powrotem ma być tak, jak za dni Noego. Wtedy ziemia była niegodziwa i widać, że to się zbliża bardzo, bardzo takimi szybkimi krokami. Osobiście uważam, że w moim otoczeniu przeważającą ilością osób są ci, którzy żyją tak, jakby nie liczyło się nic więcej, jak tylko ten świat. Jakby mieli albo żyć wiecznie, albo wcale nie interesowało ich to, co będzie po tej drugiej stronie. Jednak po zakończeniu ziemskiej wędrówki z pewnością coś będzie. I to od każdego z osobna zależy, gdzie spędzi przyszłość. Tak, to tu na ziemi jest nasz czas próby i to tutaj decydujemy, co z nami będzie później. Tu na ziemi jest czyściec. On to nie jest tak, że czyściec gdzieś tam znajduje się po śmierci i tam się człowiek oczyszcza. Nie, nie, nie. Człowiek ma się oczyścić tutaj, teraz, za życia. Zauważam, że tak naprawdę wielu ludziom nie zależy na tym. Za bardzo umiłowali ten świat, który i tak przeminie ze swoimi zabawkami i pożądliwościami, no ale to, co na nim jest, jest widoczne, realne i można tego dotknąć, a to, co od Boga, niekoniecznie. Tego raczej nie widać. No i ludzi bardziej pociąga to, czego mogą dotknąć i czego mogą posmakować i zobaczyć. No niestety. Do tego potrzebne, aby odkryć Bożą wolę, aby Boga zobaczyć, do tego potrzebne jest zaufanie i wiara. A te przymioty chyba nie przychodzą tak łatwo. Choćby nie wiem, co się działo, jednym, na czym powinno się polegać, jest Pismo Święte. Nie ma drugiej księgi posiadającej taki autorytet, Boży autorytet. Po prostu nie ma.
Kilk, jakiś czas temu pisałem z człowiekiem, który twierdził, że Biblii nie wolno czytać, nie wolno czytać, nie wolno jej rozumieć dosłownie, po prostu nie wolno jej czytać. To zupełnie tak, jakby on nadal się znajdował w czasach, kiedy Biblia była w rejestrze ksiąg zakazanych. No. Jest to dozwolone jedynie hierarchom katolickim, nie jakimkolwiek innym, tylko właśnie katolickim. I dlatego <laughs> powtarzam, że wygląda na to, że ten człowiek utknął w czasach, kiedy Biblia była zakazana. Ale nawet apostołowie nalegali na to, aby osobiście czytać i poznać Pisma Święte, aby poznać prawdziwego Boga przez nie i aby się zabezpieczyć i nie ulec żadnemu zwiedzeniu. Jakiś czas temu tłumaczyłem również innej osobie, że Jezus Chrystus w zupełności wystarczy do zbawienia i nie ma potrzeby szukać ratunku w osobach świętych, w zmarłych ludzi, którzy może byli świętymi, a może nie, czy w Maryi, czy w Królowej Niebios. Nie, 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 nie. Pan Jezus Chrystus wystarczy. Zresztą Pismo Święte, Biblia mówi o Nim, głównie o Nim, a wszystkie inne osoby są wzmiankowane i do zbawienia nie są absolutnie potrzebne. I on stwierdził, że ja nie mam racji. Więc czy Ewangelia Jezusa Chrystusa jest niewystarczająca? Czy już jest nieaktualna, albo prawdy, które niesie, stają się przestarzałe i nudne? Czy coś się zmieniło? Przecież nie ma innej drogi zbawienia, jak tylko przez ofiarę Jezusa Chrystusa i wiarę w nią. Cały Nowy Testament głosi właśnie o tej jedynej drodze. Nie ma innej drogi do zbawienia, ale widzę na własne oczy, jak ludzie zaczynają odstępować od tej wiary, a niektórzy jej nie mieli nigdy. Też niedawno ktoś, był to oczywiście katolik, praktykujący katolik, katolik taki bardzo gotów pójść za swoją wiarą, chociaż jej, jak zauważyłem, w ogóle nie rozumie, gotów pójść w ogień. On całkowicie zakwestionował w rozmowie ze mną Ewangelię Jezusa Chrystusa. No, stwierdził, że katechizm, po prostu nauki katolickie mówią coś innego i to to jest prawdą, a nie Ewangelia. Nazwał ją zresztą później bajką, bo okazało się, że nawet katolikiem nie jest, bo katolicy, katolicy jednak w coś tam wierzą, bardziej wierzą w takie bajki, w coś po prostu podokładane do Ewangelii, a nie w nią czystą. No ale on już doszedł do tego, że po prostu nazwał Ewangelię bajką, a niedługo później zdetronizował nawet osobę samego Chrystusa i wybrał jako swojego Zbawiciela Maryję. Czy ktoś zauważa, co się dzieje teraz w Kościele Rzymskim? Maryja zajmuje z dnia na dzień coraz bardziej, coraz bardziej i zajmuje rolę nie tylko Jezusa Chrystusa, nie tylko Zbawiciela, ale staje w roli samego Boga. No niestety, jest taka jedna osoba w Piśmie Świętym, opisana jest, która właśnie miała takie zapędy na to, ażeby zrównać się z Najwyższym. Proszę sobie tego poszukać, o kim jest mowa. Jest to osoba nazwana niosącym światło i wystarczy wpisać, wystarczy wpisać frazę niosący światłość w goglach i odpowiedź pokaże się już na pierwszej stronie. A ja pierwszy raz się z takim poglądem spotkałem, że jakoby Maryja miała być jakimś zbawicielem. Ja wiem, ludzie nawet prosili ją o przebaczenie grzechów. Ja czytałem takie komentarze, ja uczestniczyłem w takich, no nie były to pogaduchy, ale były to jakieś swego rodzaju konfrontacje. Ja tam nie chciałem z nikim walczyć, ale jednak chciałem ludzi nakierować na prawdę i takie mikrowojenki tworzyły się automatycznie. Także kto, kto chciał, kto chciał uwierzyć w czyste Pismo Święte, uwierzył. Kto nie chciał, no niestety nie uwierzył. Zresztą ja nie będę, bo też sporo czasu straciłem na takie rozmowy, puste rozmowy, ale jednak w liście do Tytusa, bodajże w trzecim rozdziale i dziesiątym wersecie, nie jestem do końca pewien, jest napisane, ażeby heretyka napomnieć raz, drugi raz i go po prostu zostawić i iść dalej. Ja, ja napominałem więcej. Jeżeli cokolwiek przyniosło pozytywny skutek, super, jestem zadowolony. Jeśli nie, to trudno. Dlatego pierwszy raz się spotykałem tutaj, jak ten człowiek Maryję obrał za swojego Zbawiciela. Pierwszy raz się z tym spotkałem wtedy i dopiero zobaczyłem, aby ktoś w tak bezpośredni sposób odrzucał jedynego zresztą Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, Pana. Co jeszcze dobitniej przemawia za tym, że świat porzuca jednak Jezusa Chrystusa, porzuca Boga na rzecz jakichś ponadnaturalnych objawień, jakichś przeżyć, jakichś istot, które głoszą coś zupełnie innego niż pisze w Biblii. Ale tak, katolicy nie mają w zwyczaju czytania Biblii i dlatego są bardzo łatwym koskiem dla diabła, żeby mógł ich po prostu zwieść i odwieść od prawdziwej Ewangelii do duchów zwodniczych. Co się z ludźmi w ogóle dzieje? Zastanawiałem się kiedyś na ten temat, ale później im więcej widziałem takich rzeczy, to przestałem się zastanawiać i robię po prostu swoje, swoje rzeczy, znaczy swoje rzeczy, no nie swoje rzeczy głoszę, tylko rzeczy Boże, ale po prostu robię to, co mam robić. To właśnie wszystko jeszcze dosadniej wskazuje na zbliżające się czasy końca. Widzę, że coraz mniej ludzi się tym faktem interesuje, bo żyją na tym świecie jak pączki w maśle. No niestety. Wystarczy jednak spojrzeć chociażby do listu do Tesaloniczan, aby zauważyć, że wielkimi krokami nadchodzi odstępstwo od prawdziwej wiary.
biblijnej wiary w Chrystusa na rzecz jakichś mrzonek i fałszywych objawień, które inteligentnie podszywają się pod słowa Boga, ale w konfrontacji z Pismem Świętym samodzielnie się unieważniają. Także kiedy Pan Jezus tu powróci na ziemię, naprawdę ja nie wiem, jak wiele wiary On tutaj znajdzie. Naprawdę nie wiem, jak wiele. Co do naszych czasów, czy to czy rozglądając się wokół siebie i spoglądając na otaczający świat pełen <laughs> niegodziwości i absurdów, które jeszcze do niedawna mogły zostać zaliczone do powiastek z gatunku science fiction, czy można się przynajmniej nad nimi nie zastanowić? Dokąd my właściwie zmierzamy? Ja już się nad tym zastanawiać przestałem po prostu i tyle. Bo pomimo wszystko jedyny ratunek jest w Jezusie. Na tym trzeba się opierać, na Panu Jezusie trzeba bazować i wtedy uratujemy się. No niestety, dokąd można yy, próbować ludzi przekonać, oferować im możliwość poznania prawdy, to trzeba to robić, ale jeżeli ktoś uparcie tkwi, trwa przy swoim, no niestety trzeba go zostawić, bo wielu innych ludzi również czeka na ratunek. Trzeba się zbliżyć do Boga poprzez jednego pośrednika Jezusa Chrystusa, uwierzyć w Jego słowa i oddać Mu się, aby zapewnić sobie życie wieczne i miejsce w Królestwie Bożym. No cóż, każdy ma szansę, każdy ma wolną wolę i każdy ma możliwość. Póki jeszcze jest troszeczkę czasu, warto z tego skorzystać. Także tego wszystkim życzę. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.